Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj wam m.in. opowiem o powrocie Henryka i Frankiniego w trzecim sezonie Danger Force, nowej świątecznej promocji Nickelodeon z udziałem aktorów z Niebezpiecznego Oddziału, nowe zdjęcia z planu trzeciego sezonu Danger Force, jak i możliwym powrocie Michelosa na YouTube, czyli DANGERNEWS. A więc oczywiście jeszcze zanim zacznę ten odcinek, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę oraz zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, aby nie ominąć kolejnych odcinków na kanale. I oczywiście pamiętajcie, aby napisać w komentarzu hashtag DangerNews. I oczywiście jeżeli chodzi o to wszystko, to odcinki na kanale teraz postaram się, żeby pojawiały się o wiele częściej. I od stycznia już oczywiście odcinki będą się pojawiać w miarę regularnie, co około tydzień bądź 2 tygodnie. Jednak spokojnie, jeszcze przed świętami pojawi się jeden odcinek, więc wyczekujcie. A już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc zaczniemy sobie oczywiście od powrotu Henryka i Frankiniego. A więc jak wiemy, Henryk to postać, na którą tak naprawdę większość z nas czeka. Bo tak naprawdę no, to wszystko tak naprawdę powstało dzięki niebezpiecznemu Henrykowi, czyli Dangerverse. Jednak jeżeli chodzi o wszystko, to oczywiście Henryk naprzemiennie pojawiał się właśnie w odcinkach Niebezpiecznego Oddziału, ale tym razem na szczęście będziemy mogli się oczywiście cieszyć, przynajmniej większość z widzów Niebezpiecznego Oddziału i Niebezpiecznego Henryka, gdyż jest duża szansa na to, że Henryk może się pojawić szybciej niż wielu z nas się spodziewało, gdyż już może się on pojawić w 7. odcinku trzeciego sezonu Danger Force w roli Henryka Harta, co naprawdę myślę, że byłoby bardzo dobrą wiadomością. Jednak w tym odcinku pojawi się też oczywiście Frankie Grande, który będzie oczywiście grać Frankiniego, co opisuje serwis Just Jared Jr. Opierając się na jednym ze zdjęć, Jace reżyseruje 7. odcinek sezonu trzeciego, a Frankie Grande powróci również jako Frankini. Więc myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość i nadchodzący odcinek myślę, że bardzo może przynieść nam, powiedzmy, dużo emocji, szczególnie, że sezon będzie mieć już premierę w 2023 roku, więc kto wie, może zobaczymy Jace'a nie tylko właśnie za kamerą, ale też między innymi przed kamerą grającego Henryka w trzecim sezonie Niebezpiecznego Oddziału. Więc oczywiście napiszcie, czy czekacie na jego powrót, a ja już przechodzę do kolejnego tematu. A teraz powiemy sobie troszeczkę o promocji Nicka na Instagramie Danger Force. Jak wiecie, dużymi krokami nadchodzą święta, a wraz z nimi oczywiście promocje, seriale i odcinki świąteczne serialów. W tym oczywiście m.in. od Nicka, gdyż ostatnio na Instagramie Danger Force pojawiła się właśnie promocja wydarzenia Great Nickmas Tree Sliming Oczywiście myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość i szczególnie myślę, że tego rodzaju wydarzenia naprawdę mogą przynosić oczywiście Nickowi, myślę, że bardzo dobrą oglądalność, co jest przede wszystkim bardzo dobrą wiadomością dla samej stacji, jak i dla nas, że właśnie tego rodzaju rzeczy dostajemy. Więc myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość i Nick właśnie pokazuje, że w miarę się trzyma i że wcale nie zwalnia tempa, z czego możemy oczywiście tylko się cieszyć. Mam też nadzieję oczywiście, że Nickelodeon Polska będzie szedł tą samą ścieżką, co oczywiście główny Nick. I oczywiście tego życzymy oczywiście naszemu polskiemu Nickowi. A ja oczywiście teraz przechodzę do kolejnego tematu, czyli zdjęć z planu trzeciego sezonu Danger Force. Jak wiecie, trzeci sezon nadchodzi wielkimi krokami, a wraz z tym oczywiście dostajemy coraz więcej informacji, zdjęć, jak i oczywiście filmów z planu serialu, gdyż myślę, że naprawdę no, jest to tak naprawdę potrzebne i tak naprawdę robi się to wszędzie, czy to właśnie w Nickelodeon, czy to w Disneyu, czy to tak naprawdę w każdej innej stacji telewizyjnej. Nie zabrakło tego oczywiście też tutaj, gdyż ostatnio Jace Norman udostępnił właśnie zdjęcia oraz filmy z planu, gdzie widzimy, jak Terence Ritter Ganderheit, grający oczywiście Milesa wraz z Luką Luhanem, ćwiczą właśnie swoje role w oczywiście serialowym gnieździe. Prócz tego Jace podzielił się m.in. zdjęciami z planu, gdzie widzimy Czapę i Reja w gnieździe, jak i oczywiście też właśnie Jace Norman udostępnił zdjęcia właśnie za kamery z planu. Więc myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość, że Jace Norman wrzuca takie rzeczy. Może to właśnie też szczególnie świadczyć o tym, że być może może on właśnie powrócić w jednym z odcinków Niebezpiecznego Oddziału. Jednak oprócz niego też m.in. Dana Hitch postanowiła się właśnie podzielić krótkim filmikiem, w którym wraz z Terencem Ritter Gandenheitem sobie po prostu tańczy w naszym już typowym serialowym gnieździe. Myślę, że to jest naprawdę bardzo dobre i nie wiem jak wy, ale naprawdę bardzo czekam na trzeci sezon Niebezpiecznego Oddziału, gdyż moim zdaniem zapowiada się on całkiem nieźle. Myślę, że jest naprawdę tam bardzo dobra atmosfera na planie, co właśnie możemy wywnioskować z tych filmików, jak i zdjęć. I oczywiście czekam na sam sezon i mam nadzieję, że oczywiście ten sezon będzie tak dobry, jak właśnie atmosfera, która jest nam pokazywana na właśnie tych wszystkich filmach. A teraz przejdziemy sobie do kolejnego tematu, czyli możliwym powrocie Michelosa na YouTube. A więc, jak wiemy, Michelos jest największym w Polsce youtuberem nagrywającym content z Dangerverse. I oczywiście przez ostatnie 3 lata swojej działalności na YouTube uzbierał ponad 2,5 tysiąca subskrypcji na swoim kanale, co jak właśnie na content z Dangerverse jest naprawdę dość dobrą liczbą. W ciągu ostatnich miesięcy jednak aktywność na jego kanale zaś dość mocno spadła i już od 4 miesięcy tak naprawdę nie pojawił się ani jeden odcinek na jego kanale, tak samo jak właśnie z społecznością, gdzie już od ponad 5 miesięcy nie było żadnego postu na społeczności. Jednak to wszystko oczywiście się ostatnio zmieniło, gdyż Michelos postanowił wrzucić właśnie posta dotyczącego piłki nożnej, co może być oczywiście początkiem jakiegoś regularnego udzielania się na społeczności, a może nawet właśnie już powrotu na YouTube z regularnymi filmami, na co oczywiście mam bardzo dużą nadzieję, gdyż naprawdę bardzo przyjemnie mi się ogląda filmy Michelosa, jak i naprawdę bardzo dobrze mi się też właśnie z nim je nagrywało. Jednak też wiem, że trudno jest często pogodzić właśnie między innymi szkołę, prywatne życie, właśnie z nagrywaniem odcinków. Do tego właśnie często dochodzi jakiś brak motywacji, więc no nie jest to na pewno łatwe i myślę, że Michelos, jeżeli już wróci, to będzie musiał to zrobić jakby w sposób, w który będzie wiedział, że będzie chciał tego robić i że będzie mógł to robić regularnie, gdyż często właśnie jego powroty kończyły się na właśnie kilku regularnych odcinkach, a później właśnie swego rodzaju przerwami. Więc oczywiście ja Michelosowi naprawdę bardzo kibicuję i mam nadzieję, że oczywiście jeszcze wróci on na YouTube'a w najbliższym czasie i mam nadzieję, że przynajmniej też będzie właśnie się udzielać między innymi regularnie społeczności, więc oczywiście możecie też wpaść na jego kanał, zasubskrybować i możecie też oczywiście Michelosa ode mnie pozdrowić. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!